Bom, é muito importante essa vitória nessa primeira rodada da volta da competição. Obviamente que a gente sentiu um pouco pelos 12 dias que ficamos parados, mas gostei do comportamento de alguns jogadores, principalmente do Thiago, que é um jogador que está retornando, retornou marcando bem, retornou atacando bem, marcou gols. Enfim, acho que nós temos que pensar a competição jogo a jogo, continuar mantendo nossa liderança, continuar mantendo a melhor performance defensiva e agora pensar na Copa, né? Nós temos um jogo muito importante. Parabenizar os jogadores, agradecer aos torcedores pela festa bonita que mais uma vez fizeram aqui.
It was first game, so obviously it's a little bit hard to come back after the break, but I think we played pretty good game, 10-0, 0 goals conceded, so we can be happy, 3 points, and we are still the leaders, so I think in general we can be very, very happy of the game.
Zabrakło nam na pewno takiej jakości w postaci takich zawodników, jakich ma Piast. Zabrakło nam na pewno tych pieniędzy, które dostaje Piast, dotacje ze swojego miasta, bo 2 miliony 200 tysięcy z tego, co wyczytałem. My dostajemy niecałe 200 tysięcy. Z czego się cieszę? Cieszę się z tego, że młodzież, która wystąpiła przeciwko tak profesjonalnej drużynie, podjęła walkę. Oczywiście 10-0 jest dla mnie wynikiem nie przynoszącym chluby jako trenerowi, ale gdzieś zrobiliśmy ten krok do tyłu i zdajemy sobie z tego w pełni sprawę, że chcemy walczyć do końca, bo póki walczysz, jesteś zwycięzcą, ale też trzeba spojrzeć sobie rano w lustro i powiedzieć, czy naprawdę te wszystkie obecne obostrzenia czy wymogi z ekstraklasy, sytuacje finansowe, które są w klubach, nas czasem nie przerosły, a jeżeli przerosły, to po prostu uczciwie walczyć do końca. Jeżeli nie podołamy tym składem, który mamy, to zagramy sobie w pierwszej lidze, poszukamy sobie młodych chłopaków, którzy na pewno będą mogli się ograć i ogrywają, co widać tutaj, bo dzisiaj byli 18-latkowie, nawet 16-latek wystąpił na parkiecie. Tak więc przed nami taki okres trochę trudny, aczkolwiek te najważniejsze mecze, czyli z Gwiazdą Ruda Śląska, z Chojnicami, dopiero przed nami. Będziemy mogli po tych dwóch spotkaniach właśnie pokazać sobie, spojrzeć w oczy, czy zrobiliśmy wszystko, czy czegoś zabrakło w tym sezonie.
Obviously, I'm not happy because there is a hard result for us, but we know about the potential of Piast. First <clears throat> before coming here, for us was a war. Now we have 14 games. Every game will be a war for us, so it's difficult because we are young players, first experience in Ekstraklasa for us, but we need to work and keep pushing.